Witam wszystkich bardzo serdecznie w tym smutnym dniu dla mnie niestety. Chciałbym powitać Was w kolejnym odcinku Zagrajmy w tuor kropka pl, lecz niestety muszę obwieścić Wam znaną już zapewne smutną informację zamieszczoną na stronie facebook kropka com na fanpage'u tuor kropka pl. Server, moi drodzy, padł. Server padł. E, zostało to ogłoszone oficjalnie z góry przed administrację. Niestety nie mam na to <laughs> żadnego wpływu, więc proszę mi nie pisać, czemu server off, czemu nie ma więcej nagrań z tego, z tego fajnego serwera. Yy, no nic, nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, co w tym filmie powiedzieć. Jest mi naprawdę smutno, że, mm, że administracja tak postąpiła z, z graczami. Jest naprawdę dużo osób, które tak robią i szczerze mówiąc można było się domyślić po działaniach administracji, po tym, co dzieje się na serwerze, a raczej po tym, co się na serwerze nie dzieje, że prędzej czy później ten server padnie. I chyba nieświadomie w którymś z odcinków na Expie z pieskami, bodajże szóstym, no obwieściłem upadek tego serwera. No i stało się. Tuor kropka pl padł oficjalnie na zawsze. I ja niestety w związku z tym zmuszony jestem zakończyć tą serię, ale w związku z tym rodzi się nowe pytanie. Rodzi się nowe pytanie na nową serię z nowego Metina. I tutaj też jest wasza w tym inicjatywa, by pomóc mi wybrać jakiś server. Specjalnych wymagań nie mam. Chciałbym, żeby to był easy łamany przez medium, ale może być to też hard, gdyż grywam i tu, i tu. Ym, wszystkie propozycje proszę wysyłać mi na P W. Oczywiście możecie je również pisać, e, w komentarzach. Prosiłbym jednak, e, żeby te komentarze, jeżeli macie te same pomysły, się nie powtarzały, a zadziałała funkcja lajkowania komentów i wtedy ja będę wiedział, że jeżeli jakiś server ma ileś łapek, to ja odwiedzę jego stronę i zobaczę co i jak. Yy, no co by tu jeszcze wam powiedzieć? Hmm, tuor kropka pl. Szkoda, naprawdę mi szkoda tego serwera. Yy, szkoda mi, że niestety muszę zakończyć naszą serię. No cóż, chciałbym pozdrowić oczywiście wszystkich widzów, którzy grali na tym serwerze. Niestety, no, gdybym wiedział, że coś w tym stylu nastąpi, spisałbym chociaż wasze niki i pozdrowił w filmie, pisemnie bądź słownie, ale niestety nie zdążyłem tego zrobić. Jest mi niezmiernie, jestem niezmiernie szczęśliwy, że udało mi się spotkać kilku z was w grze. Naprawdę nie wiecie, jaką radość sprawia mi to, że, że jestem mimo wszystko rozpoznawalny w, na, na niektórych serwerach Metina, nawet nie tylko na Tuorze. Tak więc no, było mi z wami niezmiernie przyjemnie nagrywać tą serię.
No i cóż, ogłaszam wszem i wobec oficjalnie, że seria tuor kropka p l zostaje zamknięta. Czekam na wasze propozycje odnośnie nowego serwera. To byłoby na tyle w tym krótkim pliku. Mam nadzieję, że szybko zaproponujecie mi jakiś nowy, ciekawy serwer, gdyż jestem spragniony nagrywać dla was, nagrywać, nagrywać, jeszcze więcej nagrywać, zwłaszcza z Metka, bo lubię bardzo tą grę. Tak więc to byłoby na tyle. Żegnajcie, moi kochani. Tuor kropka p l i W D czterdzieści się z wami żegnają. Zapraszam oczywiście do oceniania, komentowania oraz do subskrypcji profilu. Na razie.